Powoli dojeżdżamy, za jakieś pół godziny powinniśmy być. Siódma piętnaście, czyli pięć minut opóźnienia. Siódma dwadzieścia, jesteśmy na centralnym. Miasto tam, ale jak widać już się ludzie kąpią. Więc teraz spacerek wzdłuż plaży. Jak zawsze trzeba się przedzierać przez tłum taksówkarzy, którzy są bardzo mili i chcą cię podwieźć gdzie tylko zechcą.
Wouldn't it be nice if we were older? Then we wouldn't have to wait so long. And wouldn't it be nice to live together in the kind of world where we belong? You know it's gonna make it
To prawda, jest siódma trzydzieści siedem, a grzeje już niemiłosiernie. Co tu będzie za dwie, trzy godziny, to ja nie wiem.
It'd be nice if we could wake up in the morning when the day is new. And after having spent the day together, hold each other close the whole night through. What happy times together we've been spending. I wish that every kiss was never ending. But wouldn't it be nice? Maybe
Jak widać, hoteli jest dużo nad całym brzegiem. Dość okazałe, ale już na lotnisku widziałem ceny. Tutaj może pokażę, żeby nie było. tysiąc czterysta pięćdziesiąt dolarów za noc, za pokój. To, co tu widzicie, to wieża Czaczy, która podobno za darmo rozlewa wódkę o dziewiętnastej przez dziesięć czy tam piętnaście minut. Czy wódkę, czaczy, ichniejszy bimber. Z czterech kraników, tych fontan, jak to się zwie, leci podobno woda przez dziesięć minut do dziewiętnastej. Z pewnością dzisiaj to raczej sprawdzić. O, pisze nawet Czacza Font.
But wouldn't it be nice?
Plażujemy. Jest chyba dziewiąta. Po dziewiątej. No jakieś pięć godzin spokojnie wzięliśmy sobie leżaczek z parasolem. Sobie leżymy, odpoczywamy nad morzem. Ludzi coraz więcej. Dużą wadą, jak dla mnie, jest kamienna plaża. Nie no, kamienne plaże to jest jakaś porażka. Bez jakichś butów do wody nie, nie da się tu chodzić. No, ja, ja chodzę jak połamany. Naprawdę, no. Dużą różnicę robi. Zresztą widać, jak tu ludzie chodzą. Dużą różnicę robi piach. Dużą. Drugą, nie wiem, wadą czy zaletą, może to nie jest nawet taka wada. Jest to, że jest szybki spad. Szybko robi się głęboko. Tak jak tam widać panią. Nie jest to daleko i ona normalnie stoi na stopach, jak widać ma popachy wody. O, teraz po pas. Jak widać zrobiła tylko krok i już ma po pas. Czyli po prostu jest bardzo taki spad nagły.
Nie chcę iść na molo sam, tańczy pięć tysięcy par. Obejmij mnie, zapomnij się. Toni szept gorący piach, świetna noc na pierwszy raz. Obejmij mnie, zakochaj się. Nie odmawiaj w taką noc, gdy natura sprzyja mi. Tak moja propozycja brzmi. Fajną dziś sukienkę masz, śliczna jesteś w niej jak kwiat. Obejmij mnie, zakochaj się. Czarne niebo, milion gwiazd, świetnie dziś wygląda Mars. Obejmij mnie, zapomnij się. Nie odmawiaj w taką noc, gdy natura sprzyja mi. Tak moja propozycja brzmi.
Wiele ludzi przychodzi na plażę, kąpią się, leżą z godzinkę i zbierają się. Mamy za piętnaście dwunasta, jak widać, choćby tu dziewczyny już się zbierają, chociaż przyszły później od nas, czyli przyszły koło, nie wiem, dziesiątej trzydzieści. Batumi. Podobno najmniej gruzińskie miasto, gdzie, gdzie lans I bogactwo miesza się z biedą. Cały czas miasto jest w budowie. Co chwilę mijamy place budowy. Chyba chcą z tego zrobić naprawdę potężny kurort. Mega daleko od centrum hotel i od plaży też z piętnaście minut. Ale no taki standard w miarę jaki chciałem, czyli z łazienką, z lodówką. To koszt rzędu, nawet ten hotel, ponad dwieście złotych za, za jedną noc ze śniadaniem. Eee, no cóż, szybki prysznic i idziemy na, do delfinarium, już bilety kupiliśmy. A hotel, jak to hotel, no, czysto i w miarę okej. Zobaczymy, jakie będzie śniadanie rano. Jak mówię, bliżej, jakikolwiek hotel bliżej, o takim standardzie z łazienką i tak dalej, to już z dwa razy tyle, czyli około trzech, czterech stów. Nie przenieśliśmy się w czasie. Nie naśladuję Elvisa. Mam podniesiony kołnierzyk, bo mam zjarany kark. Tak grzeje niemiłosiernie. A dzisiaj jest ponoć tylko trzydzieści, a jutro ma być trzydzieści sześć. No, kiepsko, kiepsko. Kanapka zapiekana za dwa pięćdziesiąt lari, czyli całą piątkę. Idealna, żeby się zapchać.
Hush not, child, and don't you cry. Your folks might understand you by and by. Just move on up toward your destination, though you may find from time to time complication. Bite your lip and take the trip. Though there may
Na całe szczęście zaszło słońce. Bo jak wyszedłem z tego delfinarium na to słońce, to poczułem się, jakbym położył łapę na patelni. Boże, gorąco, mówcie co chcecie, ale lato, lato w Polsce jest superowe. Nie za ciepło, nie za zimno, dwadzieścia pięć stopni, wietrzyk, czasem lekki upał, burza. Mi takie coś odpowiada i coraz bardziej doceniam polską pogodę. A Batumi? Batumi cały czas w budowie. Naprawdę nie wiem, czy jest choćby jedna ulica, na której nie toczy się właśnie budowa jakiegoś wieżowca. Jest już prawie w pół do dziewiętnastej. Idziemy sprawdzić, czy wieża Czaczy naprawdę daje darmową wódzie. dziewiętnasta trzy, jak widać, wieża Czaczy to jakaś kompletna lipa. Podobno kiedyś tam kiedyś było, ale nie wiem, nie jestem pewien. Teraz jak widać pustka, nic nie leci.
Tu musi być.
Nie, to nie tu. No co ci tu będzie tańczyć?
To gdzie to jest? Przecież na tamtym jeziorze nie było nic takiego.
Eee, w ogóle olewam tą wieżę Czaczy. Lipa jak nie, nie będę się prosił. Idę sobie do sklepiku i se kupuję elegancką, proszę, Georgian Chacha Traditional. Winogronka jakieś ładne na etykiecie. czterdzieści pięć volta.
Już nie udawaj, że się znasz na takich rzeczach. O Boże. O Boże.
Zarąbiste, nie?
Jak rakija smakuje.
Nie.
Podobnie. Ale pali.
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay?
Taki se w smaku. Bez jakiegoś szaleństwa. Może trochę w stylu rakii tej yy, bałkańskiej. A samo Batumi też bez szału. Tak, wypocząć to bym tu nie przyjechał. Ja generalnie bym nie przyjechał nigdzie wypocząć, gdzie są kamienie na plaży. Mimo iż też nie cierpię piachu, to jednak chociaż można sobie pobiegać, można sobie wskoczyć do wody, a nie nakładać jakieś kapcie, jakbyś był w jakimś szpitalu i inne pierdolamento.
Tak, zakończ już, bo
A samo Batumi, no to, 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 to standard, no. Super ekstra hotel, a obok jakiś obskurny blok. I całe w budowie. Nie mogą być żaby.
Can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my
W drodze do domu znowu kebab. Ja wziąłem duży. Jest duży. Kasi wziąłem mały, ale też jest spory. Największa ciekawostka to to, że Gruzini popijają te swoje ostre kebaby maślanką. Chcesz maślankę?
Nie.
Do kebaba? Znaczy maślankę, mleko? Chyba maślanka, bo takie gęstsze to chyba było.
Miałabym chyba jeszcze większą rewolucję niż wczoraj.
Dobrze muszą walić klocki po tym. Ciężko będzie znaleźć takiego kebaba w Polsce. Tyle, tyle mięska, Boże, już dawno mnie tak nie rozsadziło.
Większy jest tylko Artur.
Z powodu budów często też nie ma chodników. Trzeba iść ulicą i nadal trzeba uważać, żeby nikt nas nie rozjechał. Na pasach już raz by się nas przejechał. Ale już jest ciemno. To możemy mu wybaczyć.